Siemaneczko, siemaneczko, witajcie. Dzisiaj poruszymy bardzo ważny temat. Dzisiejszym tematem tego odcinka jest, czy kierowca ma obowiązek zabezpieczać ładunek do transportu. Nie przedłużając, lecimy z tematem. Zapraszam Was do oglądania.
Killer with no remorse.
Czy kierowca powinien zabezpieczać ładunek? Czy kierowca ma obowiązek takie coś wykonywać? osiemdziesiąt procent firm, dla których ja wykonywałem transport, musiałem zabezpieczać sam ładunek. Owszem, zdarzały się firmy, które same zabezpieczały ładunek. Kierowca nie był od tego odpowiedzialny, jeżeli coś się cokolwiek stało, ale większość firm pomagało na przykład zabezpieczyć ładunek. Na przykład jak woziłem domki prefabrykowane, ściany w, w, oczywiście jechały w pionie, więc oczywiście chłopaki pomagali zabezpieczyć, podkładali narożniki, mówili gdzie pasy i tak dalej, ale na przykład spinanie pasami materiałów to było w zakresie kierowcy. Oczywiście kierowca wtedy, tak jak ja, czułem się bardziej spokojniejszy, że dowiozę ten ładunek w całości, że to ja zabezpieczyłem ładunek i wiedziałem, że ten ładunek jest zabezpieczony prawidłowo, tak jak ma być, że nic się nie powinno stać podczas transportu. Zdarzały się firmy, które same zabezpieczały ładunek, jeżeli chodzi o plandekę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o chłodnię, teraz gdzie obecnie jeżdżę, to dla świętego spokoju powiem Wam, że u mnie na firmie są od tego magazynierzy, jeżeli im się chce oczywiście. I tak samo w większości pewnie firm jest, jeżeli chodzi o chłodnię, że kierowcy czasem mają ten towar zabezpieczony już, ponieważ magazynier jest taki zajebisty gość, że po prostu trzy tam tyczki, czy tam cztery tyczki, czy dwie tyczki zabezpieczy ładunek, żeby już kierowca nie musiał wskakiwać na naczepę i zabezpieczać. Ale zdarzają się firmy, gdzie załadują Ci te trzydzieści trzy, tam trzydzieści trzy palety i sam musisz sobie jeszcze dla świętego spokoju zabezpieczyć ten towar. No wiadomo, nigdy w stu procentach tego towaru nie zabezpieczysz, bo może być tak, że nagle gwałtowne hamowanie i towar leci cały do przodu, cały się towar przesuwa. Parę razy mi się to zdarzyło, oczywiście jak najbardziej mogę się do tego przyznać. Parę razy mi się oczywiście zdarzyło, że towar mi się przewrócił, na przykład tyczkę złamało. Kiedyś miałem taki przypadek, nie wiem, jakieś trzy miesiące temu, wiozłem mandarynkę, zwrot i uwierzcie, że dałem tyczkę na bok i towar, paleta się przesunęła na prawą stronę i tą tyczkę wygięło. Taki numer, słuchajcie, wygięło tyczkę. Powiem Wam teraz ja z mojego doświadczenia, że wolę sam zabezpieczać ładunek, wtedy czuję się spokojniejszy, jak wykonuję transport, że ten towar jest zabezpieczony przeze mnie prawidłowo. Zawsze pamiętajcie, warto zabezpieczać ładunek. Nawet jeżeli macie do przejechania pięć kilometrów. Uwierzcie, miałem taki przypadek.
cztery kilometry z punktu do bazy. I paletę zabezpieczyłem jedną tyczką. A że ten towar był jeden raz tylko objechany stretchem, to ten stretch potrafił się odkleić podczas transportu i cały towar runął mi na ziemię. To jest życie. To jest życie, słuchajcie. Jeżeli macie za mało tyczek, to czasem jest taki problem. Wracając do głównego tematu, czy kierowca ma obowiązek zabezpieczać ładunek? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem ma obowiązek, ponieważ to jest jego praca. On wykonuje transport i on jest odpowiedzialny w pewnym momencie za transport tego ładunku, żeby przewieźć w całości ten ładunek z punktu A do punktu B. Nawet jak macie dziesięć tyczek, to lepiej tymi dziesięcioma tyczkami zabezpieczyć ten towar, żeby bezpiecznie dojechał do celu. Chcecie zobaczyć, jak się zabezpiecza towar? No to chodźcie, na przykładzie chłodni pokażę Wam, jak zabezpieczam ja palety z ładunkiem. Tu mamy taką sytuację, mamy pięć palet, są trzy po długości, dwie po szerokości, no ale mamy u góry ścianę tą grodziową. No i jak damy tyczki, to i tak nic to nie da, więc musimy dać tyczki w poziomie. Dla własnego bezpieczeństwa ja taki teraz zaprezentuję Wam krótki film, jak zabezpiecza się taki ładunek. Zawsze możecie po swojemu robić. Zobaczcie, nie przez przypadek wziąłem dwie tyczki, które są innej długości. Tutaj jedna od drugiej różni się około dwadzieścia centymetrów. Ta dłuższa spokojnie dzieli. Na maksa jedną tyczkę mamy zrobioną. Następna, druga. To, że damy tak do góry, zobaczcie, co się dzieje. Jest zabezpieczona, ok. Ale ten u góry dach nam się rusza. I podczas transportu nam będzie dach skakał. I może być tak, gdybyśmy nie dali tej tyczki na bok, ta tyczka podczas skakania przesunie nam się razem z towarem i towar nam się wywali, słuchajcie, do tyłu. Dlatego jedna tyczka idzie tak. Jaka jest definicja? Do czego służą tyczki? Te tyczki zabezpieczające z tyłu naczepy zabezpieczają jedynie Twoją dupę, kiedy po drodze wypierdolisz jakąś paletę. Pełnią funkcję ozdobną oraz wskazują stopień przesunięcia towaru.
Zobaczcie, tak zabezpieczony jest ładunek. Oczywiście, gdyby nie było tej ściany grodziowej, moglibyśmy inaczej zabezpieczyć ładunek. Niestety, z jednej strony mógłbym to zrobić, że tą ścianę mógłbym przesunąć i byśmy spokojnie mogli zabezpieczyć tymi dłuższymi tyczkami, ale szczerze, tak jest też dobrze. Trzema tyczkami spokojnie zabezpieczyłem, a teraz tylko wystarczy się modlić, aby dojechać szczęśliwie na miejsce naszego rozładunku. W takim razie lecimy dalej. Oto to wyglądało z tym zabezpieczeniem ładunku. Sami ocencie, czy warto zabezpieczać. Decyzja należy do Was. Jeżeli chcecie czuć się bezpiecznie podczas przewożonego ładunku, zabezpieczcie ładunek. Jeżeli lubicie ryzykowne życie, decyzja należy już do Was. W takim razie, moi drodzy, nie przedłużając, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. I tak jak powiedziałem na początku, zostawcie łapę w górę, suba i komentarz mile widziany. W takim razie pozdrawiam Was i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!